Zjawili się przedstawiciele czterech komitetów. Był pan Lech Łuczyński z komitetu PiS, z Partii Prawica Rzeczpospolitej, był Krzysztof Olendzki z partii Korwin, była Ewa Sadowska-Cieślak z partii Nowoczesna Ryszarda Petru i Piotr Karczewski z Platformy Obywatelskiej RP. Miał być Piotr Gadzinowski, który poszedł na wywiad do konkurencyjnej stacji. Nie dotarł do nas Marcin Rola z komitetu Korwin 15, niestety. Atmosfera, jak przystało na lokal, gdzie nie spotykaliśmy się oficjalnie, była bardzo fajna. Dowiedzieliśmy się od kandydatów, po co kandydują, o to ich pytaliśmy. Pytaliśmy ich o plany co do Warszawy. Wiadomo, że kandydaci nie będą reprezentować wyłącznie Warszawy, bo Sejm jest dla Polski, podkreślali to. Ta debata w ogóle została wymyślona jak gdyby wskutek hasła wyborczego jednej z kandydatek, która wręcz mówi, żeby nie głosować na jedynki. Dlatego warto głosować na sąsiadów, na ludzi, których się zna. Oni być może nie wejdą w pierwszej turze do Sejmu, ale może będą mieli to szczęście. Może nasz głos spowoduje, że ten drugi, trzeci mandat czy piąty, szósty trafi do nich. Łatwiej jest dotrzeć do posła, którego można spotkać w tramwaju na Ursynowie, nie, w metrze, czy w autobusie, czy w sklepie, czy na zakupach, niż biegać za posłem do jego biura poselskiego, którego on nie musi mieć na Ursynowie.